Hej ludzie, Paziu tutaj. Gdybyście mogli zadać jedno pytanie komukolwiek z branży, to jakie to byłoby pytanie? Ja powiem wam szczerze, gdybym mógł, to byłoby to pytanie do paru osób, to samo pytanie, do Jima, byłego szefa Sony, i do Spencera, jaki był gameplan na dziewiątą generację? Jakie były założenia na dziewiątą generację, bo jak na razie wygląda na to, że ani PlayStation, ani Xbox dobrze sobie z tym nie radzą. Poza tym pewnie bym się spytał Miyazakiego czy Kojimy o ich inspiracje i jak sobie radzą z presją, bo trzeba przyznać, radzą sobie z nią całkiem nieźle, przynajmniej tak to wygląda. A komu wy byście zadali pytanie? Piszcie w komentarzach i mam nadzieję, że będziecie mieli rewelacyjny dzień. Trzymajcie się i do jutra. Pa, pa.